Witam was widzowie w odcinku specjalnym, ponieważ jest to odcinek Manhunta. Jest to oczywiście EMQU vs Łowca finał. Od razu mówię, że będzie jeszcze kontynuacja tej serii, ponieważ jeszcze nie kończymy jej, jeszcze za krótko ona trwa, ale potem będzie dwóch łowców, trzech łowców, czterech łowców i tak to się w końcu skończy. Więc jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na Discord do ekipy łapy, ponieważ jest tam bardzo fajnie, jest dużo fajna atmosfera, może nie jest zbytnio aktywne, nie, może nie są zbytnio aktywne osoby, ale da się tam fajnie pogadać. No i co tam jeszcze? No chciałem wam jeszcze przypomnieć, że na mojego Instagrama EMQU Podłogę Official zostało wrzucone nowe zdjęcie, więc wbijajcie obczaić. Wbijajcie do Briana na kanał, Brian jest moim łowcą, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. No, a ja was zapraszam już tylko do oglądania tego Manhunta.
Jemko!
Co?
Nie przestawiłeś kraket na on. Świerszcz.
Dobra. O, byłeś pierwszy.
Świerszcz. Haha, łatwo z tobą.
Byłeś pierwszy, o dziwo XD.
Co to jest za seed? Jakieś gówno. Czy ja widzę village'a? O nie.
Nie wiem, czy widzisz Bridge'a.
Village. A ty gdzie jesteś?
Nie u mnie. <laughs> Nie no, myślałem, że się nie zorientujesz, ale kompas chyba masz przecież, nie?
Co? Nie, nie miałem. Ty już uciekłaś?
Nie.
No wcale, tego typu. Wracaj mi tu. Ale oszustwo, chłopie, oszukujesz niczym.
Jakie oszustwo, a Tobiasz uciekł normalnie, nikt mu się nie przyczepił.
Dobra, cichaj tam.
Ja w tym momencie, jak ktoś się do mnie przyczepi, że oszukałem, to wyślę mu Manhunta Tobiasza.
Chłopie. No, ale to jest bombiarz jakiś, kurde, geju i tego typu.
Obrażant tu jest, dobra, no to ty sobie rób sobie.
<coughs> O kurde, faktycznie.
<laughs> Do widzenia, na zdrowie. <laughs> Do widzenia tego typu.
No. I to w trybie natychmiastowym.
To by miało sens.
Nie sądzę.
Mężczyzna. 14-latki.
Chłopie, jak można Oceanem uciekać w 2022 roku?
No właśnie tak.
Kurde, człowieku. A ty skąd masz wioskę? A nie, szybka masz. Nie wiem. Dobra, co mogłeś zrobić? Dobra, tarcza. Tarcza 100%. Tarcza, a jeżeli było więcej, to jeszcze o teraz.
Co jest? Nie, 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 tego nie chcę, ale to...
<laughs>
A, że blisko mnie jesteś, bo klikasz kompas.
Co?
<laughs> Wcale tego nie słyszę u ciebie.
Co mówiłeś? O, fuck. Ja tak sobie biegnę, biegnę i wpadłem do kanionu.
O, no to... No to mam blisko pewnie do ciebie.
O nie.
Siema, Brian.
Zostaw mnie. Come here. O kurde, żelazą masz? To nic nie zmienia, ale ok. Umrzesz, umrzesz! Jesteś na strzała. <laughs> Ja sobie tarczę odładowałem.
Jest!
Kurde, kurde. Nie. <laughs> Już tak blisko śmierci byłeś. Co? No bo ja musiałem sobie zrobić tarczę. Przemyślałem to. Jak ty mówiłeś, że masz. Oj, Byszku, daleko nie uciekniesz, mam jedzonko. Nie trafiłeś.
Ile trzeba na tą tarczę czekać? Nie zbiłeś mi tej tarczy.
No właśnie wiem. Nie słyszałem tego dźwięku takiego. No, masz lepsze jedzonko. To nic nie zmienia. Tak tyle mam. Nie, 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 ja znam te taktyki. Dzikie. Lądujesz na lądzie i z rami bułę walisz. Tylko łódź była szybsza.
Byłaby.
Sobie odpuściłem, bo mi za dużo ucieka.
Przecież widzę swoją łódkę na F5.
Przecież nie widzisz mojej łódki na F5. Jak mnie widzisz, jak... Nawet nie wejdziesz do netheru w tym Manhattan. Nie zaznaczyłeś sobie skarbu, nie próbuj.
No dobra, dawaj, Brian.
Nie. Zostaw mnie.
No czemu nie? No tak koksiłeś.
No dobra, Gejcuchu. A, zbagowałem się o ośmiornicę.
<laughs>
<laughs> Dzikie ośmiornice. O nie, zbagowałem się. Zbagowane łódki.
Dobra, nie masz tej łódki już. Zostawiłeś tę łódkę.
No nie spodziewałem się. No, nie mam jedzenia tego typu. O kurde, faktycznie. Blisko jest. O kurde, faktycznie. <laughs> Zostaw mnie, geju.
<laughs> No chodź tu. No chodź tu teraz.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, to będzie ryzykowne, ale mam pomysł.
<laughs> No chodź tu.
Szkielet trafnie. Ten szkielet jest przygłupi.
Tak koksiłeś, to teraz chodź.
No ale nie spodziewałem się, że siekiera zadaje 9 serc.
Żelazna, tak. Nawet to jest napisane.
Każda tyle.
<laughs>
Narka. Zostaw mnie, nie, gej.
Zniszczyłem!
No i po co je klikałem?
<laughs>
Miałem bliżej nawet. Jak zwykle, moc jest tam przeciwko mnie.
Tylko chyba do tamtego skarbu już nie wrócę, bo nie pamiętam dokładnie kordów. O proszę.
Ja się tak tego nie spodziewałem.
Tak? Tridentowiec, chyba wypierdzielasz.
No.
Nie, no wypierdzielaj, gościu.
Niech cię zabije.
A wiesz, że to jest hełm z Respiration?
Naprawdę?
Naprawdę.
A dlaczego mówiłeś terytorium?
Ja pierdzielę, mocny ten tridentowiec.
No co ty sobie myślałeś? Jakbyś się o niego wywalił, to myślę, no.
To byś się wcale nie śmiał.
Dokładnie. O, ja cię dupia.
O, jeszcze od ciebie mam jednego furnace'a.
O, ja cię kwadrat. Nie.
Nie mów nawet!
Szkielet nie może mnie zabić.
Ja pierdzielę!
Szkielet mnie zabije.
Ja pierdzielę! Oj, Brian! Oj, Brian!
Program było ci do HP.
Oj, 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 Brian, oj!
Ojojoj, ojojoj.
Ale masz przesrane.
A! Ale pokczam. Jeszcze jeden. Wybuchnij.
Cześć, sorki, że przerywam, ale chciałem tylko sprawdzić, czy dotrwaliście do tego momentu filmu, więc ten, kto dotrwał, niech napisze dotrwałem w komentarzach, przypnę wam serduszko i wracamy dalej do oglądania Manhunta. Sprawdzamy szybko, czy nic nie przegapię.
Ty dawno mi sztabka żelaza nie dropła z tego. Zombiaka.
Chyba nic nie ma. No chyba na pewno.
O, siekiera mi pekła.
Tak? A co ty na to, że diamentowy miecz?
Tak, nic nie.
Nie no, żartuję, no przecież miałbym achievement.
Tylko takie coś nawet. Co nawet by mnie nie porobiło.
Dobra, czekaj, coś chciałem zrobić, ale już nie pamiętam co. A, wiem, co chciałem zrobić. O, to chciałem zrobić.
No też coś chciałem zrobić i nie pamiętam co. A, tu chciałem być.
To chciałem zrobić, teraz pokazuję widzom, co chciałem zrobić, o to chciałem zrobić. Co?
Do widzenia.
O kurcze.
No i jeżeli tepniesz się do tego samego, masz przesrane. Bo pamiętasz, co ci zrobiłem kiedyś na próbie na chacie? W takim, co graliśmy?
No, nie. Nie pamiętam.
O, lepiej sobie przypomnij. <laughs> Bo ty wiesz, co ja potrafię zrobić. <laughs> Żeby tylko cię zabić. Coś mi się wydaje, że wchodzisz do netheru.
Nie, wcale.
Lepiej, żeby cię nie tepło do tego samego.
Nie tepło mnie.
Kurde! No nie! Bo jest dosyć blisko ciebie, bo widzę, gdzie jesteś.
Dobra, a ja muszę...
Bo tak, tutaj kompas działa.
Dobra. Jaki hej? I tak się błąkałem po Netherze z 20 minut, szukając fortecy albo bastionu, ale i tego, i tego nie znalazłem. I w końcu nastało takie coś. Brian! Brian! Brian Kokos. Halo ziemia do Briana. Nie. No to... XD. No dobra.
I teraz pytanie do was, czy chcecie najpierw, żeby był rewanż finału i potem wielki finał z jednym łowcą, czy chcecie teraz, po tym odcinku, w sensie nie po tym odcinku, ale no następnego Manhunta, czy chcecie dwóch łowców, czyli że na przykład z innym jeszcze członkiem ekipy łapy. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie od razu koniec, w sensie chcecie już dopiąć jednego łowca, czy wolicie, żeby już była nowa seria z drugim łowcą. Napiszcie w komentarzach, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie.